Cześć, witam Was serdecznie. Wpadłem na nowy, stary pomysł, żeby użyć chmiel, ale rasowy, do piwa. I to w miarę świeży chmiel. To będzie chmiel, który zostanie użyty na dniach, za 2-3 dni, w piwie pszenicznym, czyli w takim piwie, w którym to chmiel nie musi odgrywać pierwszej jakiejś wielce znaczącej roli. Pachnie doskonale. To nie jest dziki chmiel. To jest już końcówka, takie zielone szyszki, one się już praktycznie są pozbawione olejków, tak mi się przynajmniej wydaje, ale wybieram te w pełni jeszcze zielone, które najwyraźniej nadadzą się do tego, żeby zostać użytymi w piwie. Także niech to posłuży tym razem za wstępniaka. Piwo pszeniczne, jak mówię, całkiem przyjemne. Spoko piwo. Na mokrej szyszce to już w ogóle możemy się zabawić w pewnym sensie w browar Kormoran, prawda? W klona. Zrywam tego typu szyszki, czyli jeszcze zielone. Pachną przyjemnie. Ciepło. Ten aromat nie gryzie. Mam informację, że to są chmiele pokroju Izabeli. Właściwie, że to jest Izabela. Także może być całkiem przyjemny wpływ na piwo. Szyszki są małe akurat tutaj, także to trudno mi ocenić, który to gatunek. Mam tu też pomocnika, czyli człowieka od czarnej roboty, ubranego w różową koszulkę. To są takie małe, jakby karłowate te szyszki.
To jedzie pociąg. To są małe, nie?
Nie, nie wszystkie. Tu są duże. Pod spodem, wiesz? Tam trzeba się zanurzyć trochę.
Cześć czołem, drodzy kamraci. Obalmy dzisiaj wspólnie mit, że piwa nie da się zrobić w białej koszuli. Otóż da się zrobić. Nie ulegajmy naciskom lobby dresowym. Co więcej, zapłacili mi krawaciarze z Warszawy, żebym właśnie taki nice tie, bardzo wąskiego śledzia ubrał i udowodnił, że bez zachlapania, bez mieszania można zrobić piwo w takim stroju. A teraz do rzeczy. Wasze zdrowie. Jak pić wódkę, to w pełnych kubkach, a nie na miętko w jakichś tam 50. To, co widzieliście jako wstępniaczek, to jest część pomysłu, który miał nastąpić z niejakim jajcarzem, znanym Lorbasem z Redy. Nie wyszło. Przyznam się szczerze, że ja nie słodowałem słodu. Seweryn próbował, nie wiem czy jednokrotnie, czy dwukrotnie i to okazuje się wcale nie jest taka prosta sprawa, żeby zesłodowany słód zbliżył się swoimi wartościami do tego, który kupujemy. Kompletnie nieopłacalna sprawa, że tak powiem, ale z racji domowego hobby można byłoby to spróbować. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was próbował słodować i z jakim efektem. Czy dało się zrobić piwo z tego słodu? No na pewno trzeba to pilnować, a nie wiem, czy tak do końca było. Ja się w ogóle za to się nie brałem, bo się na tym nie znam. No więc chociaż część pojechałem z moim kamratem Baśką na pole chmielu i zebraliśmy, jak widzieliście, różne odmiany trochę. No tam chyba taka torba, ta niebieska z oszołoma to była pełna, żeby wam obrazowo to powiedzieć. A więc zebraliśmy trochę Izabeli, bo na tym mi zależało, i trochę Marynki. Tak patrzyłem, to już była końcówka, bo zrobiliśmy to na końcu września i to już była końcówka takiego chmielu szyszkowego do zbierania. Tych ładnie pachniało, ale zdaję sobie sprawę, że chmiel zbiera się tak naprawdę, wydaje mi się, jak ja hodowałem, to zbierałem w sierpniu. Od maja bodajże sztobry puszczały kłącza i w sierpniu chyba zbierałem chmieli. Wtedy te efekty były naprawdę bardzo fajne. No jestem ciekawy, piwo pszeniczne to jest piwo, które tak naprawdę nie wymaga chmielu, stąd wsypiemy szyszunię, może nawet 100 gramów i sprawdzimy, I jak to się ma, bo jak mówię, kiedyś użyłem chmielu dzikiego, takiego dzikusa pięknego. Szyszki były takie kloce jak dorosłe szyszki sosny. No ale okazało się, że piwo było skopane. Ten chmiel co prawda nie jechał czosnkiem, bo to jest taki znana metoda, jeżeli macie dzikusy gdzieś w okolicy. Czekajcie, bo mi zaschło. Powąchać, czy śmierdzi czosnkiem. I jeżeli tak, no to taki chmiel się zostawia. Ja to zrobiłem w Wiźnie. To był dzikus rosnący na płocie, ale naprawdę piękny, piękny dzikus. Nawet lekko ususzyłem go na wietrze, romantycznie. No i cóż, przeminęło z wiatrem te wszystkie olejki, a piwo było ciężkie do wypicia, nieprzyjemne, odrzucające, a ponadto nie wiem, czy to od tego, czy nie, ale było mocno przegazowane, gdzie glukozy wcale dużo nie nasypałem. Ostatnio co do chmielu, jeżeli o tym możemy porozmawiać, to kumpel podesłał mi taką przerażającą informację, że właśnie to może być też drogą zakażenia w naszych domowych piwach. Tak. Okazuje się, że tak. Więc kiedy mi to udowodniono, bo najpierw w to nie uwierzyłem, ale kiedy mi to udowodniono, no to od tamtego momentu, a to było w tym roku oczywiście, przestałem opowiadać historię typu chmiel to apteka, tfu, browar to apteka, że tutaj trzeba na wszystko uważać. No cóż, jak będziemy postępować sterylnie, naprawdę właściwie sterylnie, co jest chyba niemożliwe w naszych kuchniach, ale bardzo czysto, no okaże się, że zainfekujemy sobie piwo chmielem. Tak może się zdarzyć. Ja nie mówię, że tak wszędzie jest, ale tak się może zdarzyć. Wobec tego, no cóż, mokra szyszka i pszenica. Zdałem sobie sprawę, że to jest to piwo, które w tym roku piję najczęściej. Nie jest to drogie piwo, jak mówię, chmiel tutaj nie odgrywa pierwszorzędnej roli. No, przydałaby się miękka woda z jakiegokolwiek markietu, czyli nie woda mineralna, a właściwie taka odmineralniona do piwa pszenicznego, ale można zamiast tego dolać odpowiednie dawki chlorku, a mam go w lodówce, który spowoduje spotęgowanie odbioru podstawy słodowej, bo chyba na tym nam właśnie zależy. No dobra, to tyle kwestią wstępu. Ja się przyznam, że przerwy są już nastawione. 52 stopnie 10 minut, 69, tak, 69 stopni 50 minut, wygrzew 10 minut na 70, nie pamiętam, co tu nastawiłem, 74 czy 5. Woda do wysładzania grzeje się tutaj w tym warniku, on już jest gorący. Nastawione jest 79 stopni Celsjusza.
Warnik do kompletu, jako że bardzo fajny system przełączania. Gorące to jest, jak już mówiłem na filmach, ale bardzo szybko to się przełącza i pompa wbudowana w kociołkach automatycznych, ale ptak poleciał. I ta pompa będzie pompować wodę z warnika do podniesionego kosza, co oczywiście uwzględnię na filmie. Postaram się nieco bliżej ten proces pokazać w tej chwili, a może za chwilę, albo nie, dobra, musicie uwierzyć, że w tej chwili tutaj recyrkulacja trwa. Wszystkie kraniki są odkręcone, czyli ten system szumnie nazwany system zabezpieczający, czyli wlewanie się wody, wymuszenie ruchu wody przy dnie, tam gdzie jest czujnik temperatury, grzałka i tak dalej. Tam pcha wodę, woda idzie też górą, czyli mamy jak w klasycznym rozwolnieniu, każdym otworem leci woda. I ona się w tej chwili grzeje, 35 stopniów Celsjusza jest, a ma być 52. A więc po prostu za chwileczkę poproszę Was o atencję, bo będziemy wsypywać słody, które, a myślałem, że są za mną, ale nie ma za mną. Są w woreczku, w worku przygotowane do zasypu. No to dozo. Ja koszuli nie będę zdejmować. Coś mi nie idzie ta woda. Jednak 50% to... Jak to robi Peter.